No witam. Kontynuujemy sobie Gothica. Kontynuujemy sobie Gothica. Hmm. Czy ja to mogę przeczytać, czy nie? Pyk.
O, interesujące.
Pyk.
O, interesujące.
Czekajcie. Yy, no, więc gramy sobie w Gothic.
Ja chcę się...
Ogólnie yy, tak sobie myślałem, że nie wiem, czy będzie, czy po tym, czy po tym yy, Łowcy Demonów, jeśli uda się przejść. Ale chyba się uda raczej. Yy, to ogólnie nie wiem, czy będę... To ogólnie nie wiem, czy będę e, kolejny raz grał w New Balance'a. W sensie chciałem sobie zagrać jakimś magiem ogólnie. Chciałem sobie zagrać jakimś magiem, na przykład magiem wody. E, z jednej strony mnie kusi, żeby pograć jeszcze, ale z drugiej strony czuję już powoli takie, e, że chyba przydałaby się lekka przerwa. Kurde, pies szczeka. Czuję, że powoli przydałaby się taka przerwa. Chyba. No, więc... Więc zobaczymy, no. Ogólnie to nie jest, jakbym miał nie grać w New Balance'a następnym razem, w sensie po przejściu tym. To nie jest tak, że nie będziemy grać w Gothic, bo Gothic będzie chyba cały czas. Chociaż zobaczymy też, bo wiadomo, że w pewnym momencie może mi się też Gothic przejeść i już było jakieś tam... Ee... Już było nawet tak, że nagrywałem Gothica, nagrywałem i potem przez jakiś czas zrobiłem sobie totalną przerwę i nic nie nagrywałem. Eee...
Сдохни, сдохни!
Yy, no to no mówię, no zobaczymy, może tym magiem sobie, magiem wody sobie jeszcze zagram. Chciałem magiem ognia zagrać albo magiem wody, bo jakimś tym mrocznym magiem to nie chce mi się grać, jakimś nekromantą czy coś. Chciałem jeszcze zagrać pod te dwa miecze, mm, pod jakąś broń dwuręczną, ale w sumie mówię, jak zaczynałem grać jeszcze tym Łowcą Demonów, to jeszcze tak jakiś miałem mega chęć, żeby grać w tego Gotyka. Teraz mam już trochę taki, to wszystko opadło, można powiedzieć, i chce mi się grać, ale już tak już mniej, nie? Już czuję, że kurczę, nie wiem, czy że to bym, że to przejdę, ale czy będzie mi się chciało jeszcze grać kolejną jakąś klasą, to nie wiem.
А как тебе это?
Więc zobaczymy, zobaczymy jak to będzie. W każdym razie mówię, raczej jeśli miałbym nie grać w New Balance'a, to będzie Gothic, ale po prostu co innego będzie. Chciałem sobie przejść ogólnie... E, chciałem sobie przejść ogólnie Gothica jedynkę i dwójkę, ale zrobić no defa. Zrobić no defa, czyli po prostu przejść gierkę na jednym życiu. E, I chciałem przejść, e, chciałem przejść te no defy. Chciałem przejść randomizer e, do dwójki, Gothic dwa Randomizer, i chciałem zrobić jeszcze Gothica dwójkę bez Nocy Kruka. E,
Получай, тварь!
I chciałem zrobić jeszcze... Oj!
Gdzie on? Gdzie on poleciał? Uff, ale fart. Więc yy, chciałem te no-defy zrobić. Gothic jeden dwa no-def. Yy, co mówiłem, randomizer i chciałem jeszcze zrobić Gothica dwójkę bez Nocy Kruka i przejść yy, paladynem, przejść paladynem, yy, przejść paladynem pod y, tą świętą magię, nie? Tą magię paladyńską. Pod magię paladynów, nie? Więc zobaczymy. No, Gothic na pewno będzie jeszcze przez jakiś czas. Co prawda, no mówię, nie obiecuję, że tutaj Gothic będzie cały czas na kanale, bo e, w pewnym mom-, w pewnym momencie pewnie już może mi się przejeść.
E, znudzi mi się, przeje mi się i trzeba będzie zrobić przerwę taką totalną, totalną gotycką. Na razie jeszcze tego nie ogłaszam. A zobaczymy, może akurat jak będę przejdę tego New Balance'a, e, jak przejdę New Balance'a, e, ej, chyba muszę rozjaśnić trochę tą grę, wiecie, bo kurde, naprawdę. Dajmy na sześć. Więc może być tak, że po prostu jak zrobię tego, tego, przejdę to, to mnie najdzie ochota, żeby grać inną klasą, zobaczymy. Kurde, z tym New Balance'em taki problem, że kurde, jak gram wieczorem, to ta jasność jest ok, a jak gram za dnia, to kurde mało co widzę. Ciem- za ciemno jest. Ale jak gram w nocy, to jest git. Wow, wow, wow! Co tu orki robią? Kurde. A, bo dobra, wrócę do tej. Kurde, jakbym jeszcze...
E, dobra, uciekamy. Aha. Fajnie, że oni się porespili tutaj całkiem. I ja pierdolę, czemu? Aha, bo nowy... Nowy rozdział, nie? Mogą też iść przez tą kopalnię niby tam. Kurde. Jakbym... Kurde, jak... Dobra, idziemy przez kopalnię. Nie lubię iść przez tą kopalnię, bo kurwa tam nic nie widać.
Aha, dużo mi to dało, szczerze. <laughs> Dużo mi dała ta pochodnia. Dobra, nawet światło będzie git chyba. No. A, czekaj, gdzie teraz? Czekaj, ja, ja rozjaśnię w tym miejscu trochę. Ja w tym miejscu rozjaśnię. Sorry, sorry za jasność, ale na chwilę, na chwilę rozjaśnię to. <clears throat> Dobra, chyba tędy, nie? Czekaj, bo on ty, oni tu biegną, czy nie?
No ty.
O kurwa, co on taki szybki? Ty, on ma speeda! Speedhacka ma.
No teraz to mnie w...
Давай, давай! Ну как, нравится?
<clears throat> No dobra, dobra.
Сдохни, сдохни!
Ty, magiczne bełty całkiem niezłe są. A, już nie mam tego.
А как тебе это?
No dobra. No dobra.